Jest to system robotyczny Mako firmy Stryker. Jest to amerykańska wersja pięć zero, czyli najnowocześniejsza, jaka w tej chwili została wypuszczona na Europę. Wgrywamy tomografię komputerową do serwera robota, która jest opracowywana w Nowym Jorku. Także przed samym zabiegiem wiemy, jaki rozmiar, w jakim ustawieniu będzie implantowany. Chirurg wykonuje cięcia, które otwierają staw i następnie całość zabiegu wykonuje robot. Nie pozwala wykonać żadnych czynności chirurgowi, których nie zaplanował wcześniej. Precyzja takiego urządzenia jest około zero przecinek jeden stopnia. Także praktycznie jest to cięcie idealne. Pacjent po takim zabiegu u nas po dwóch godzinach od zabiegu jest uruchamiany. Do domu wypisujemy na drugą dobę po zabiegu operacyjnym.
To jest dla nas święto. Tym bardziej, że no, tak się zawsze mówi, że nie nadążamy za technologiami, tak? Że, że w Polsce to, to, to może nie potrafimy, a tutaj w Wejherowie w Szpitalach Pomorskich najnowocześniejszy robot i oferta dla pacjentów, ale myślę, że też przede wszystkim zachęta dla specjalistów i tego zespołu, który jest z nami w Wejherowie, że się chcemy rozwijać, że proponujemy pracę również na najnowocześniejszym sprzęcie i przecież ten sprzęt bez tej grupy ludzi, która potrafi się nim posługiwać, byłby bezużyteczny. Także udało nam się połączyć te dwie rzeczy.
Mam też satysfakcję z tego tytułu, że samorząd województwa mógł odpowiedzieć pozytywnie na oczekiwania też personelu Szpitala Wojewódzkiego w Wejherowie dla oddziału ortopedii i traumatologii narządów ruchu. Zakupiliśmy naprawdę wysokiej klasy robot chirurgiczny, który, który można wykonywać bardzo skomplikowane operacje związane z wymianą endoprotezy biodrowej i, i kolanowej, także wycinaniem fragmentów zarażonych nowotworem kości. To jest pierwszy tego typu robot w Polsce, akurat tutaj w Wejherowie. Podkreślam, że to jest bardzo młoda, rozwijająca się kadra, już przeszkolona do, do pracy z takim, z takim robotem. Więc czasami warto wydać znaczące pieniądze. Przypomnę, że ze środków budżetu województwa w całości sfinansowaliśmy zakup tego robota, który kosztował ponad pięć milionów złotych, a więc dziękuję podatnikom z terenu województwa pomorskiego za to, że mogliśmy w znaczący sposób pomóc szpitalowi wyposażyć go w najnowocześniejszy na świecie sprzęt.